Gdzie nasz przyjaciel jest? <clears throat> Jaki skurwiel, no, zostawił mnie. No, amunicja do shotguna, ja shotguna nie widzę.
I need an engineer.
Potrzebuję engineera. O, zostawił mnie frajer. Jaki frajer, zostawił mnie. Chodź tu. Dobra, kolejna misja za nami i od teraz nie wiem naprawdę, co się dzieje. Już do tego momentu, jak miałem go przekonać, zabić te trzy potwory, to przestałem grać, więc teraz już totalnie na ślepo. <clears throat> Ja myślę, że nie będzie trudno. Uuu, jest shotgun. Dobra, mamy amunicję po prostu do wszystkiego. <clears throat> Tu coś jest? Nic tu nie ma. Jezus Maria. Co ja mam tu zrobić? Chyba to spalić, tak? Nie wiem kompletnie, co mam tu. Może gra... Uuu, co ja tu mam? Polaryzator, on chyba nieskończony jest, więc... Ała, au, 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 au.
Area looks secure.
Zgincie wszyscy. Co ja tu mam zrobić? No to szczerze takie pomieszczenie bez sensu.
Hold still and I'll fix you up.
No dzięki, że mnie naprawiłeś. Nasz kolega nas naprawił. Tutaj się nie da.
A, możemy to sami naprawić, okej. I teraz musimy się tam przedostać. Ale najlepiej chyba wyciągnąć shotguna, to będzie najbardziej sensowny pomysł. Chyba, nie, nie tutaj, tutaj. A jest save all. Jest amunicja. I mamy to. Nie wiem, o co chodzi, ale tam nic nie... Uuu, co to jest? Fuck!
We got company.
Ale co mówi o tym, żeby zabijać te potwory?
You want some more?
Zgińcie, żryjcie ołów! No i co, to wszystko? Sobie zapiszemy. Możemy sobie tu wejść i... O fuck. Ale oczywiście mój kolega mi chyba nie pomoże, więc... Muszę sobie radzić sam. Dobra, nie ma, że boli. O, zmienię magazynek. Nie ma, nie ma. Szybko, szybko, szybko. W ogóle co to za jakieś takie mini Spidermany czy coś? Lepiej tak shotguna na nie używać, więc... Naprawdę szybko schodzą. I co to wszystko? Dobra, i teraz pewnie z jakiejś innej strony. Ale nasz bohater ma takiego cela, że naprawdę. Po prostu snajperzy się przy nim chowają. Dosyć łatwy etap, bez problemu go przechodzę. Czy tylko mogę poczekać, aż one tu wskoczą? W ogóle nie atakują mnie. Dzięki, przyjacielu, że mnie chciałeś podpalić. Dobra, idziemy po amunicję. Gdzie teraz? Chyba tutaj.
We got company.
Wow. A z dwóch stron teraz, ta? Z trzech stron. Myślę, pomysłem będzie pozamykanie tego po prostu. Wow. Wow, aha, bo one się stąd... Tak, nasz drogi Williams chyba, tak? Williams, no. Jest bezmózgiem i nie wie, jak zabić. Albo zginął. Wysłałem go na misję samobójczą. Zgincie, niewiasty. Czy czym wy jesteście ogólnie? Muszę sam, no. A tak się cieszyłem, że będę miał jakiegoś kompana. Z shotguna fajnie można ich porozwalać. Bum, bum, bum. A szkoda, że shotgun tylko działa na jeden cel. Co nie, tu macie jakieś strzelanie do kaczek. Bum, bum, bum. Najlepsze to, że 12 strzałów shotgun ma. Amunicji chyba jest nieskończenie wiele. Ten shotgun ma większy zasięg niż karabin. I lepszą celność. A dobra, i została nam ostatnia... No. Ostatni pokój? Albo ostatnia fala? Nie wiem. Ja jeszcze idę. Tylko szkoda, że nasz bohater w sumie... Ogólnie tutaj to, że postać sama celuje, to jest tak trochę takim głupim pomysłem. Bo ja na przykład bym wolał sobie sam pocelować z tego shotguna i postrzelać te potwory niż... Przecież wiecie, mogę sobie tylko naciskać jeden guzik i... Co to za w ogóle potwór?
Rozmień sobie szybko na apteczkę. Się uleczmy. Czy to coś mnie bije? Amunicja, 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 amunicja. Chodź tu, ty dziwna istota. Jeden uciekł. Jezus Maria. I co, to wszystko? Zmieńmy sobie na karabin, niech będzie karabin. No to wszystko, co? No, ciekawe kto to ucieka. Gdzie on uciekł? W którą stronę on pobiegł? Takie pytanie, o. No dobra, tutaj uciekł. Więc zacznijmy za nim gonić. Dobra, no to dalej biegniemy za nim. No jeszcze nie miałem save'a, więc przy pierwszym lepszym save'ie po prostu... Przy pierwszym lepszym save'ie zapiszę i skończę, bo jeszcze nagrywam 53 minuty.
It reeks of fuel in here.
Dobra, zamknięte.
Must be all over the place.
Zamknięte, no masakra. Dobra. Coś w ogóle nie ma, tu nic nie ma. A, nie przeładowuj tego. O, znienacka wyskakują. To strasznie dużo potworów tu jest. Dobra, tu jest amunicja do karabinu. Świetnie. Jakieś flary, jakieś trupy oparte, albo oni po prostu śpią, tego wam nie powiem. Wow. Jak widzicie, nawet nie muszę celować. Okej.
Aha, tam jakiś kolega chodzi. Okej, dobra. Ja chciałem się tylko dowiedzieć, co tam w środku jest. Dobra, już tam idziemy z powrotem. Wchodzimy na dach i wskakujemy do środka. Tam jest tam... Niefajny przyjaciel. To jest miotacz ogni, tak? Miotacz ogni i nie wiem, co jest to drugie. Czy ja muszę granatem tu rzucić, czy co? Okej. Co ja tu mam zrobić? No przedtem tym w dół. No i mamy problem. Znaczy, no to ja mam problem, a wy nie. Okej, nie wiem, o co chodzi. Może tu. No dobra, nic tu nie ma, nie da się ogólnie tu wejść. Dobra, wyskakujemy.
Może ten potwór nas, nie wiem, sprowokować tego potwora. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie da się tu wejść, to idziemy po prostu gdzieś indziej. Jakieś kartony, czy tam coś jest? Tego wam nie powiem, bo nic sam nie wiem, nie da się tam wejść. Dobra, ten frajer ucieka. Aha, to jest ten Nygus. To jest ten, co nas wykiwał, no. Wszystko pozamykane, wszystko, dosłownie wszystko, naprawdę. Czuję się, jakbym grał w Silent Hilla. Czy ja mogę w ogóle tutaj wejść? Tu ktoś leży, tak? Jakieś nowe potwory, czy to? O, zostaw mnie. Najpierw się rzucają do walki, a później uciekają. No tego też nie rozumiem. O, dziwna kamera. Strasznie dziwna kamera, no. Ej, nasza postać w ogóle zaraz zamarznie. U, to przykre. To też nie działa. Fuck, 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 fuck. Tu się ogrzejemy. Teraz będę rozkminiał, jak wejść do góry. Dobra, tu jest zamknięte. Od tyłu się też nie dało wejść. Tam jest zamknięte. Może coś tutaj. No to chyba jest nieskończone. No, też tak myślę. A, ostatni magazynek. Uuu, nie fajnie. Rzecz koleś przepołowiony na pół, tak? No dobra, tu nic nie ma. Więc jak? Mam tam wejść! Nasza postać nie chce współpracować. Zobaczmy może opcje, control, reload, sound menu, insert fire weapon.
No na pewno nasza postać nie skacze. Na pewno nasza postać nie chce skakać. To jest dziwne. Dobra, zobaczmy jeszcze, tu jest jakiś kontener. To chyba do którego wcześniej nie wchodziłem. Tak, ale tu też nic nie ma. Więc nie wiem. Jedynie to musielibyśmy znaleźć jakiś klucz czy coś. Lub sprowokować tego potwora. Nie wiem, nie wiem, naprawdę. Już coś tutaj przegapiłem. Też nie, tutaj tu nic nie ma. Ty nic, drogi kolego, nie masz. Tu jest amunicja. Możemy ją wziąć. To resztki amunicji i po dwa magazynki tylko. Dobra, no i co? No tu jest tylko to zejście w dół, tak? No wchodzimy do niego, to się nic nie dzieje. Okej, mamy latarkę. Może to mam zamrozić? Też nie. No to już nie, skończyły mi się pomysły. Uhu, banzai. Otwieraj! Postać nie chcąca skakać. No nie wskoczy na budynek, tak? Skończyły mi się pomysły. No, biegnij do przodu. Jakaś interakcja, cokolwiek, John, Blake, jak się tam w ogóle nazywasz? Nie no, Blake się nazywa, ale jak ja tam mam wejść, no? Tego naprawdę nie zrozumiem, jak ja tam mam się dostać? W ogóle jakie mam zadania? Nie? Ale to było F. Find nor when which radioactive, guess warehouse active, station active. O panie.
No coś przegapiłem, naprawdę, chyba coś przegapiłem. Kartony się nie chce spalić. Na to się nie da wejść. Potworze, patrz, jestem tu, SOS. No sprowokować się go pewnie nie da. Bo graniczy z cudem po prostu. Okej. Dobra, o tym nie wiedziałem. Zmienimy na gaśnicę. No kto by pomyślał, no. <gasps> Dalej nie rozkminiam, o co tu chodzi. Co ja w ogóle znalazłem? Klucz? Nie wiem. Nie wiem, no chyba znaleźliśmy klucz. Tak myślę. No bo chyba... Ale w takiej dużej skrzynce? Wow, naprawdę, o nie, nie. Moim zdaniem jest to głupie. Dobra, pusto. Dobra, jest save all. Fuck, dajcie mi zapisać. Teraz mogę? Dobra, gra zapisana, więc co? Myślę, że wam gra się naprawdę podoba, bo mi bardzo. I skończyłem jak najszybciej. Możliwe, że po tym nagram drugą część Obscura, ale jeszcze nie wiem, więc co? To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i na razie.